Przeżyli noc. Zobaczcie, co mnie z rana czeka. Za pułapka. Normalnie. Kurde, łeb można stracić na farmie. Siema. Laseczki młode. Ty, Joda, ty to gruba się zrobiłaś. A? Też będziesz taka. Jeszcze trochę. <laughs> Jadam Jadzia. Swędzi? Chodź, podrapię farmerek. Chodź, chodź. Chodź. Już wypuszczam. Chodź. Gdzie kurde? <laughs> Za wcześnie, Jaćka, co ty, kurde, chodź, doimy najpierw. Widziałaś to? Bardzo niepokojące objawy. Widzę białe króliki, kurde.
Pogięło go.
Spierdzielił, ale niedobrze, że na tą stronę. Czyli tutaj gdzieś musi być w siatce jakiś otworek. Trzeba złapać, zobaczyć, czy to samiec, samica i wrzucić z powrotem. Kurde no. Nie mam czasu wybiegu zrobić, płatać. Lipa. Grzeczne dziewczynki. Styka. Chodźcie. Chodź, Ania. Chodźcie, podjecie i na pastwisko. Pasuje układ? Zaraz robię tu porządek i będzie bicie ostatnich kurczaków z pierwszej partii. Chodź, Ania. Ania. Chodź. Joda, zostań. Siadaj, Joda. Muszę zamknąć. Przy dojeniu trochę zjadły. One wybierają, szukają czegoś tutaj, jakiegoś nasionka. A młode coś tam zjedzą. O, tyłki urosną. Co, nie pasuje? Swiederka się przyzwyczaiła. Bo przy tym to ją tukli. Znaczy tukli, no wiecie, się przepychają. A ona miała zawsze swoje wiaderko prywatne, nie? Się przyzwyczaiłaś do takiej opcji. On inclusive, kurde. A, nie głodny. Też Joda patrzę, że szuka czegoś pyskiem.
Co? Pochrupcie trochę i was wypuszczę. Ależ futro, kurde. Odżywek nie trzeba, zobaczcie na zwierzaka. Po co wydajecie, kobity, tyle kasiory na te wszystkie odżywki, szampony i inne. Wystarczy zdrowo się odżywiać. O. I będziecie lśniły, jak Joda. A po niej jeszcze nie widać. Ona futro zmienia cały czas. O, się sypie z niej. Dobra. Ale też pręgę chyba będzie miała. O, ciemna się robi. Będzie jak ten koziołek, on też biały był. No i dobrze, no. Niech tam coś tam ma na tej twarzy i na grzbiecie. Na twarzy, na pysku. Pysk ma koza, czy ten? Mordę czy gębę? Buzię. Lakier. Pobite już, kurde, daj pan spokój. Ile żeś zjadł kurczaków? Uciekaj. Jasiu! Uciekiniera mamy. Kolejnego, albo tego samego. Cicho, cicho, nie biegnij, spokojnie, kurde. Trzymaj Abiszona, a ja złapię. No chudy, mały. Z tych młodszych. Idę go złapać. Gdzie ty idziesz, królik? Wielki świat? Chodź, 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 chodź. Trzeba uważać, bo drapnie, to koniec. Otwórz. Na stół. Zobaczyć, co to jest. No, teraz to ta. Siemanko, witam Państwa serdecznie na kolejnej superprodukcji farmerskiej. Co my tutaj mamy? Odznaczmy dzień, proszę Państwa, jest 29. Czwartek, Olafa i Marty. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Proszę Państwa, na sam początek, na sam rozruch wykonamy karmidło dla królików z rynny nie byle jakiej, bo to jest rynna, którą przywiozłem jakiś czas temu od Zosi. Mam kilka takich sztuk. Jedna jest jeszcze z odpływem, ze spustem, więc się przyda do jakiejś budowli, a ten kawałek poświęcę właśnie na karmidło. Metalowe, fajne, tylko wezmę szybko z takiego czegoś, wziąłem z pojemnika. No dwie takie części i zaślepię po prostu końcówki i gdzieś tam przytwierdzę, zadaszę i będzie git. O, po trzy wkręty i robota zrobiona, proszę Państwa. Kto będzie zazdrościł, pewnie napisze, że królik mi się zabije. Się nie zabije, nie jest głupi, się nie bój. Safety is number one of priority.
Zobaczcie, jak działa. Mam duże płytki, to tak myślałem sobie położyć, tam postawić jakoś. Tylko żeby dostęp miały dobry. No i niestety już przykra akcja, przykra informacja. Zaczyna się myksomatoza. Tutaj widzimy tego szaraka. To jeden ze słabszych królików, on dopiero niedawno zaczął tak dużo jeść i się odbijać fajnie, ale tylko to jest bardzo słabego miotu i może dlatego pierwszy zachorował. Dopiero dzisiaj zauważyłem burchle, więc pewnie już wczoraj, jakbym się przyjrzał, to bym coś widział. No ale już niestety się zaczyna, czyli wróble lub komary. Pewnie wróble, bo jakby komary, to bym już miał pewnie i w klatkach jakieś pierwsze na tych młodych symptomy choroby. A tak, tutaj widzę jednego pierwszego, ale tutaj już wszystkie mogą być zarażone, bo ten wirus, zanim zobaczysz jakieś objawy, to tam z 2 tygodnie może być już od zakażenia chyba. Bądź trochę mniej, już nie pamiętam. W każdym bądź razie nie wiem, co teraz robić, bo tutaj w sumie samiczka tylko barana albo 3 samiczki barana wziąłbym, odłowił do klatki i tutaj resztę zostawił, nie? Będzie co będzie. No na pewno coś tam przeżyje, ale kilka jakichś słabszych sztuk, no to podejrzewam, że spora szansa, że padnie. No, w tamtym roku nie pamiętam, dużo mi nie padło, bo chyba tylko z 2, ale no parę sztuk to pamiętam, że dosyć młode ubiłem, bo się bałem, że mi padnie, a tam większość chyba to wyzdrowiała, no i później tam się odbiła. No ale szkoda, szkoda, myślałem, że ta zima sroga, znaczy sroga, no ale było mroźno, że trochę przemrozi, no, że trochę mniej tego wirusa będzie. No ale tak jak mówiłem niejednokrotnie, myślę, że to właśnie robota wróbli, one mają większe tak jakby pole działania niż komary, więc jeśli lokalnie macie zarazę, no to komary ją fajnie roznoszą, ale jeśli nie ma gdzieś blisko ciebie, no to komar nie przeniesie za bardzo. A wróbel już tak, on ci opierdzieli parę wioch i z każdej wiochy jakiś szajs przyniesie i lipa, no. No nic, trudno, tak myślałem, że tak będzie, ale takie ryzyko wpisane w zawód hodowcy, kurde, królików. No.
To nic. Pora zbudować daszek. A z czego ja zbuduję daszek? No jak to z czego? Z tego, co ciułam latami, proszę Państwa. No to akurat w tym roku odłożyłem, to chyba też w tym roku. Stópki się nadadzą. O, tutaj jest bardzo dobra płyta, którą sobie odłożyłem. O. I z niej będzie dach, proszę Państwa, tak, będzie pasowała. Jednak zmiana koncepcji, bierem drzwi, utnę tylko trochę, bo niestety, ale te blachy, a może i dobrze, są za duże, dwie, spory dach będzie. Mam jeszcze trochę mamuta, dlatego idziemy i to będzie kolejny wielki test, proszę Państwa, bo jak widzicie, drzwi są zrobione w ten sposób, więc tutaj przykręcać farmera do tego to jest rozwiązanie na chwilę. Tam by zaraz pewnie, bo by nie było docisku, woda by doszła, jak już dojdzie woda, no to wiadomo, to wszystko by puściło, się rozszczelniło i by się rozsypało w 2-3 lata, a to ma stać dłużej niż ja. Dlatego po odpyleniu powierzchni będziemy kleić dwa arkusze. Odpad z daszku. Królik, chodź patrzaj, kurde, się zepsuje, nie będziesz wiedział, jak naprawić. Technicznie to załatwimy.